Małym kinom grozi upadek. Winna technologia, a raczej jej brak. Nowe produkcje filmowe trafiają na dyski twarde, a dla kin działających w niewielkich miejscowościach to twardy orzech do zgryzienia. Ciągle są w erze taśm. Na zakup nowych projektorów miast nie stać. Czy istnieją szanse, aby ten dramat zakończył się jednak happy endem? Sprawdzał Paweł Pyclik.
Grodków. Tu po drugiej wojnie światowej zaczęło działać kino. Pytanie, jak długo jeszcze? Obecnie na dziesięć filmów połowa nie może być tu wyświetlana.
Dogorywa system konwencjonalny w kinach. Wszyscy będą musieli, którzy chcą się utrzymać i dalej prowadzić działalność filmową, muszą przejść na nośniki cyfrowe.
By je odtwarzać, potrzebny jest projektor kosztujący nawet ponad pół miliona złotych. Można by starać się o pomoc Unii Europejskiej, ale gminy nie stać nawet na wkład własny. Przed rokiem sprzedano około trzy tysiące biletów, o tysiąc mniej niż dwa lata temu, bo oferta z taśmy coraz skromniejsza. Wszystko wskazuje na to, że zamiast żarówki projektora będzie tu świecić pustka.
Nie każdego stać na to, żeby pojechać do, do, do dużego miasta, do, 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 do kina. Poza tym to kino ma swój urok, ma tu swojego ducha.
Zamknięcie może grozić nawet jedenastu kinom na Opolszczyźnie. O ratunek dla nich do marszałka województwa wystąpił mieszkaniec Grodkowa.
Tak jak to ma miejsce w województwie małopolskim, gdzie tam kilkanaście kin otrzymało nowe projektory cyfrowe, platformy internetowe.
Urząd Marszałkowski problem widzi, proponuje samorządom zawiązanie konsorcjum.
Będziemy deklarowali pomoc organizacyjną, prawną, merytoryczną, aby stworzyć im możliwość aplikowania o środki.
Wizja pomocy jest, teraz trzeba czekać jak w filmie na zwrot akcji.